Cześć, tutaj Emilia z megadyskont.pl. Tym razem pokażę Wam aparat cyfrowy Kidizoom od firmy VTech. Aparat Kidizoom jest koloru pomarańczowego, z przodu ma obiektyw. Na pomarańczowym tle widzimy kilka kolorowych kółek. Do aparatu doczepiony jest pasek, który możemy założyć sobie na rękę. Na górze znajduje się spust migawki koloru niebieskiego. Na odwrocie mamy żółte tło, a na nim kilka przycisków, takich jak OK, przycisk, dzięki któremu uruchomimy aparat, przycisk do kasowania, dwa przyciski z zoomem, a także joystick do wybierania opcji w aparacie i główne menu, a także mamy głośnik. W górnej części aparatu znajdują się dwa wizjery, a na dole mamy złącze USB. Włączamy aparat za pomocą czerwonego przycisku. Musimy go trochę dłużej przytrzymać. I teraz na ekranie pojawia nam się już aparat. W tym trybie możemy robić zdjęcia, naciskając niebieski przycisk na górze. Następnie, aby przybliżyć lub oddalić, naciskamy na te przyciski i mamy powiększone zdjęcia. I teraz wchodzimy w menu i mamy opcję aparatu, gier, przeglądania zdjęć, ustawienia, a także fotoedytor, filmy i z powrotem zdjęcia. Znajdziemy teraz nasze zdjęcia i możemy je sobie przeglądać. Możemy również je usunąć, jeżeli któreś nie będzie się podobało, ale ja zostawię je na pamiątkę. Z powrotem wracamy do menu i wejdziemy w edytor fotografii. Za pomocą joysticka wybierzemy zdjęcie do edycji.
Możemy wybrać tutaj ramki do zdjęć, a także specjalne efekty i stempelki. Ja wybiorę ramki. Mamy tutaj na przykład świąteczną ramkę z płetwonurkiem i różne inne ciekawe, kolorowe ramki. Ja wybiorę te z kwiatkami i z ptaszkiem. Jak widzicie, zdjęcie nam się zapisało. Musimy jeszcze tylko nacisnąć na Save As, czyli zapis. I teraz mamy pięknie ozdobione zdjęcie. Teraz na przykład możemy wejść w opcję filmy. Wciskamy OK.
Już.
A teraz z powrotem przechodzimy do menu i wybieramy przeglądanie zdjęć. Możemy tutaj również przeglądać filmy. Mamy nasz film, który za pomocą przycisku OK możemy obejrzeć. Możemy go również przyspieszyć dzięki strzałkom. W menu znajdziemy także ciekawe gry. Ja wybiorę tą o nazwie Puppet Show. Naciskamy Start, OK i zaczynamy grę. Należy strzałkami naciskać w te same kierunki, które są pokazane na ekranie. Aby wyjść z gry, naciskamy krzyżyk i teraz napis Yes. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie funkcje posiada jeszcze ten aparat, zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej megadyskont.pl. Ten wielofunkcyjny aparat możecie mieć w swoim domu, kupując go na megadyskont.pl.